A super pomysł na mieszkania Konfederacji to?
Przede wszystkim uwolnienie podaży, a nie popytu. Problem z mieszkaniami jest taki, że jest ich za mało, w związku z czym trzeba sprawić, żeby budowało się więcej mieszkań. Do tego trzeba obniżyć liczbę przepisów, która w tym momencie zwiększa koszty mieszkań. Mało kto wie, że przepisy wprowadzone tylko po 2014 roku sprawiły, że koszty budowy mieszkań wzrosły o 30%, o 100 do 200 tysięcy złotych. O tyle tańsze byłyby mieszkania, gdyby nie urzędnicy, politycy i zbędne przepisy.
Wszystko jest takie proste.
Dokładnie, prawda?
Dlaczego nikt o tym nie wie, nikt tego nie wprowadza w życie? Dlaczego politycy przez 30 parę lat w trzeciej RP tego nie wymyślili?
No, nie tylko w trzeciej RP. Każdy, kto wyjdzie na ulicę, widzi, jak ładne budynki mamy wybudowane chociażby w dwudziestoleciu międzywojennym albo 100 lat temu. Dokumentacja tych budynków to było parę, paręnaście stron, obecnie wiele tysięcy, a są dużo brzydsze niż tamte. Wydaje mi się, że budowanie mieszkań należy zostawić firmom budowlanym, deweloperom, a nie urzędnikom i politykom.